O, jest co prawda nie boso i są bardzo trudne warunki, bo bardzo pada śnieg, prawie poziomo, ale jest tak pięknie, że postanowiłam to nagrać. Zamierzam na chwilę, jeszcze mam tutaj takiego towarzysza mojej mamy. Więc jest dwa razy trudniej, bo go trzymam na smyczy. Bez rękawiczki i marzną mi bardzo ręce. A już muszę rękawiczkę ubrać. No jest tak super, że jednak ściągnę na chwilkę buty i pochodzę boso, bo ten świeży puszek tak korci. Natomiast obserwuję tego tu małego pieska Rico i tylko na moment jak się zatrzymam komuś coś napisać albo uruchomić telefon, żeby nagrać, to on od razu ciągnie albo zaczyna biegać dookoła, bo mu zimno w stopy, tak się domyślam. To samo jest właśnie jak ja chodzę boso. Zauważyłam, że nie należy się zatrzymywać. Później jest bardzo trudno dopompować krew do stóp i trzeba dużo się napracować, skupić na tym, żeby takie stopy, które skostniały przy postoju, doprowadzić do normalności. A zależy mi na zdrowiu, a nie na tym, żeby sobie cokolwiek odmrozić. Na razie idę w butach, zaraz je ściągnę. I w zasadzie ten rytuał ściągania i zakładania jest dość męczący. A jakoś to inaczej potrzebuję wykreować. Aha, chyba go zaraz będę nosić. O, tego nie przewidzieliśmy, co piesku. <laughs> Skacze jak zajączek. Rico, chodź, chodź. Poczekaj, poczekaj, wypnę cię. Wypnę cię, będzie ci lepiej. O. Poczekaj, poczekaj. Dobra. Ten poleciał. A. Kupa futra. No to teraz moja kolej na zdjęcie obuwia. Gdzie on tam poleciał? Rico! Rico! Tam! W dół idziemy. Chodź, chodź. Chodź. Chodź, chodź.
O, tu już tak nie pada. No biegaj, biegaj. Chodź, chodź, idziemy na spacer w dół. Yeah. Już się tego nie boję. Jak to robiłam pierwszy raz, to pamiętam, że miałam taki strach troszkę. Pies mi zwiał. Rico! Rico! Chodź, chodź, bosy piesku. Chodź. Idziemy w dół, tak. Tamtędy zna drogę do domu. To by już tam chciał wracać. A my się przejdziemy jeszcze, tak? 10 minut. No ja na boso. Ty na boso. Teraz jest głęboko dość do kostek. Rico! Mam takie wrażenie, że zamarzają mi te kostki. Więc staram się ruszać w ten sposób stopą, żeby tutaj te kostki dotlenić, krew im dopompować. Pies mi zniknął. Dobrze, że jest dużo śniegu, to jakoś się tam odróżnia na tle śniegu ten piesek mały. Nie widzę go. Piesek! Trudno jest gwizdać, jak się ma zmarznięte usta. Jeszcze będę pieska szukała w lesie, no. Na boso. W lesie jest całkiem przyjemnie, bo tak nie wieje wiatr.
No i piesek mi zniknął, no co za piesek. No chodź tu, piesku, chodź. Chodź, chodź. Chyba chce wracać. Zaraz będziemy wracać. Chodź. Rico. Chodź, chodź. No chodź, misiaczku, jeszcze chwilkę. Misiaczek nie chce iść. O, spięło mi się w okolicy brzuszka, jak się teraz potknęłam. Nie wiem nawet, co to było. Nie patrzyłam. No tak, takie mikrourazy mamy w codziennym życiu. Bardzo wiele razy. One nam zostają w ciele jako właśnie takie napięcia i napięte mięśnie. I warto przy każdym takim spięciu zauważyć to spięcie, pooddychać głęboko w to miejsce, żeby je od razu rozluźnić, bo w momencie, kiedy zostaje takie spięte, to później jest bardzo trudno to rozmasować. Zaczynają się jakieś historie z rehabilitacjami, ze zwyrodnieniami. Lepiej to robić na bieżąco. Piesek mi nie chce iść. Mam nadzieję, że gdzieś tam czeka na mnie. Także idę po buty. Nie mogę się dzisiaj skupić na stopach. Za dużo niestety pieskiem się za bardzo przejmuję, żeby się skupić na stopach i doprowadzeniu tam ciepełka do stóp. Także ubieram buty i szukam psa. Do zobaczenia.